Cześć, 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 cześć. Siemaneczko moi drodzy, witam serdecznie. Co tam u was dzisiaj słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku, tak jak i u mnie. Moi drodzy, widzimy się po raz kolejny w kupowaniu prezentu dla widza. Tym razem będziemy kupować krabika. Proszę bardzo. Oto i on. W wykonaniu Czarnego Rycerza. Wygląda całkiem nieźle. Kupujemy jako podarunek oczywiście, bo to dla widza. Dla Franeksa tym razem. Franex wygrał parę V-dolcy, także zażyczył sobie krabika, proszę bardzo. Jeszcze chyba w tej nie wysłałem nigdy prezentu dla żadnego widza, to proszę bardzo, taka piękna wstążeczka. Wyślij. Chwilę myśli, program, proszę bardzo, wysłany, sukces, elegancko. Krabikiem za chwilkę Franex na pewno będzie się już cieszył. No a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie, że byliście i że oglądaliście. Zapraszam na kolejne wojny o V-dolce. Będziecie mogli również wygrać coś. No i cóż, najbliższa wojna o V-dolce już w tym tygodniu, także bądźcie czujni. Pa, pa, pozdrawiam.